Ośrodek Pomocy Społecznej w Wołominie. Proszę wybrać numer wewnętrzny lub poczekać na połączenie. 301 pracownicy socjalni, 302 księgowość, 303 dział świadczeń rodzinnych, 333 kasa, 322 faks. Dziękuję.
Ośrodek pomocy, słucham.
Witam panią, Grzegorz Brzezicki. Chciałem z kimś porozmawiać o Rodzina 500+.
To ja przełączę, dobrze?
Dziękuję.
Proszę czekać na
Halo?
Halo, dzień dobry, Grzegorz Brzezicki. Mogę z panią chwilkę porozmawiać o 500+?
Dzień dobry. Tak?
Proszę pani, mamy troje dzieci, żona jest w trzecim miesiącu ciąży. Mam pytanie, kiedy będziemy składali wniosek, jakie zaświadczenie muszę przynieść? Wystarczy od lekarza, że żona jest w ciąży, żeby dostać na dziecko, które jeszcze się nie urodziło?
Proszę pana, na dziecko, które się nie urodziło, nie wnioskuje pan na razie o świadczenie.
No jak nie? Przecież jest napisane, że świadczenie w wysokości 500 zł, cytuję, będzie wypłacane rodzicom lub opiekunom na każde dziecko do momentu osiągnięcia przez nie 18 lat. Ale nie jest napisane, że...
No ale pan mówi, że jeszcze żona jest w ciąży.
No ale jest, no ma dziecko w sobie, czyli mamy to dziecko.
No tak, ale to dziecko musi mieć datę urodzenia, musi mieć peselek. No a
Ale to nie jest napisane w ustawie. Znaczy ja... No nie jest napisane, bo mam ją przed sobą, jest napisane na dziecko. No to od chwili poczęcia, no to...
no na dziecko, ale dziecko, no wiadomo, dziecko, które jest narodzone, nie na jeszcze nienarodzone dziecko.
No ale nie ma dziecka narodzonego, nienarodzonego. Dziecko to dziecko. Więc jeżeli przyniesiemy zaświadczenie, że mamy to dziecko i termin porodu może być w takim i w takim dniu, dostaniemy na to dziecko, które jeszcze się nie urodziło?
Proszę pana, a jak pan wypełni wniosek, datę urodzenia tego dziecka, peselek musi mieć dziecko nadany, bo państwo tak wypełniacie wniosek.
Przybliżoną. No to co zrobić, żeby dostać na to dziecko, które jest dzieckiem, a jeszcze się nie urodziło?
Wtedy, kiedy się urodzi, nadacie państwo peselek, wnioskujecie państwo o dodatkowe dziecko.
No tak, ale proszę pani, jeszcze raz zwracam uwagę, że nie jest napisane, że na urodzone dziecko, tylko na dziecko. No to ja mówię, że mam dziecko, nawet mam zaświadczenie od lekarza. Takich informacji nie podam, no bo te troje dzieci, których mam, mają te dane, natomiast to dziecko nie ma, w ustawie nie jest zapisane, że na urodzone dziecko, tylko na dziecko.
Proszę pana, wniosek jest skonstruowany, że jest we wniosku data urodzenia, PESEL dziecka i na te dzieci pan wnioskuje o świadczenie wychowawcze.
Mhm.
Pan może się później też ubiegać o zasiłek rodzinny na dzieci, na to dziecko, tak samo i o becikowe.
Mhm. Czyli na to dziecko, które się nie urodziło, nie mogę dostać?
Ale nie tak. Nie, no nie może pan dostać na dziecko, bo nie ma jeszcze fizycznie tego dziecka.
No ale jest w łonie. Jest w łonie żony, no jest.
No w łonie, ale nie jest narodzone te dziecko, proszę pana. Musi być, tak jak mówię, akt urodzenia, PESEL-ek.
A nie mogę złożyć już PESEL-u teraz, że jest w łonie mamy, żeby dostało PESEL?
No a kto panu tak wyda?
No urząd.
Pan musi mieć potwierdzenie narodzonego dziecka, żeby pan poszedł do urzędu, to dziecko zarejestrował, wydają na takie dziecko akt urodzenia i nadają PESEL.
Czyli rozumiem, że tylko na urodzone dzieci.
Dokładnie.
Ach kurczę, ja myślałem, że na wszystkie, bo nie doczytałem, że na urodzone. Jest napisane, że na wszystkie.
Nie. Ustawa nie przewiduje na wszystkie, nie ma takiego czegoś.
Znaczy na wszystkie te, jak ja mam na dziecko.
Jest na dziecko, ale dziecko, no, które fizycznie jest, tak?
No tak. Przekonała mnie pani. Bardzo dziękuję. Dobrego wszystkiego. Do widzenia.
Do widzenia.